<laughs> Cześć i czołem! Cześć i czołem, dobry człowieku. Widzisz ty to? Działamy. No i jestem. Skończyła się przerwa wakacyjna, skończyło się pisanie książki, ale jeszcze wam powiem, jak będzie wyglądał mój powrót do internetu, ale bierzmy się może póki co za to, co tygryski kochają najbardziej, czyli za trzy rzeczy, które dla was przygotowałem. A pod sam koniec odcinka króciutko opowiem co i jak, jak działamy. Będzie setny odcinek niedługo, nie zapomniałem, także poczekajcie do końca, a teraz bierzemy się. Trzy rzeczy, słuchajcie, trzy rzeczy. Jedna z nich, y, ukazał się niedawno szósty raport klimatyczny. Nie będę wam tutaj o nim szczegółowo opowiadał, będzie o tym później film, ale inni naukowcy też korzystają z tych modeli klimatycznych, między innymi chcąc odtworzyć, jak dokładnie wyginęły dinozaury. Fajna opowieść. Później opowiem o tym, jak przekonać się i swojego lekarza do sztucznej inteligencji, a na końcu o tym, kiedy w nocy rosną drzewa i jakie drzewa rosną kiedy. To tak na koniec, ale nic, idziemy po kolei. Zacznijmy tutaj. Yy, symulacje klimatyczne, może słyszeliście, jak działają. One z grubsza działają tak, że całą Ziemię, glob, dzieli się na takie kosteczki obliczeniowe o pewnej powierzchni i pewnej grubości i dla nich z osobna symuluje się, ze względu na to, jakie jest nasłonecznienie, jakie są wiatry. Symuluje się, co tam się będzie działo. Można to robić godzina po godzinie, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. I tak powstają symulacje klimatyczne. Ale dokładnie z takiego samego modelu skorzystali, słuchajcie, geolodzy i paleontolodzy, próbując odtworzyć, jak wyglądały te smutne chwile sześćdziesiąt kilka milionów lat temu, kiedy wyginęły dinozaury. Właściwie wyginęły niemal wszystkie, bo to, co dzisiaj znamy jako ptaki, i przed chwilą mi tutaj łaził taki jeden dinozaur właśnie po stole, yy, krakowski, to pozostało po dinozaurach. Nic to, wyginęło mnóstwo organizmów. Jak do tego doszło? Wiemy już dzisiaj w zasadzie ponad wszelką wątpliwość, że zasadniczym winnym był, yy, była eksplozja. Zasadniczym winnym była asteroida, która uderzyła w Ziemię na terenie dzisiejszego Meksyku. I wiemy to. Wiemy też z grubsza, jak to było, czyli uderzyła ta asteroida. Oczywiście wybuch, to bo to jest eksplozja, słuchajcie, dziesięć piętnaście kilometrów ciała uderza w ułamku sekundy, odparowuje, czyli to wszystko jest wyrzucane, kawały ziemi lecą, pył yy, trafia do atmosfery, yy, słońce zostaje zasłonięte, robi się zimno, robi się ciemno, spadają temperatury i no i cóż, masowe wyginięcie. I to wiemy. Natomiast oni postanowili wziąć symula- takie, takie modele klimatyczne i przy ich pomocy zobaczyć, co się będzie tak bardziej konkretnie działało. Fajny pomysł. A te modele są naprawdę niezłej jakości. I wyszło z nich kilka ciekawych rzeczy.
Ale jedna szczególnie ciekawa i powiem Wam tak. Zostało potwierdzone rzeczywiście to ochłodnięcie. Nawiasem mówiąc, yy, cyk, kochamy wykresy? Oczywiście, że kochamy wykresy. Pyk, co to jest? To jest średnia temperatura powierzchni oceanu. Po lewej stronie mamy zero, to jest moment uderzenia. dwadzieścia jeden i pół stopnia mniej więcej. Dzisiaj, nawiasem mówiąc, średnia temperatura powierzchni oceanu globalnie od Arktyki po yy, tropiki wynosi piętnaście stopni. Wtedy dwadzieścia dwa, czyli no cieplejsza, tak? Cieplejsza mm, woda, cieplejszy klimat. Więcej dwutlenku węgla zresztą. Nic to. Patrzcie, co się dzieje. W ciągu dosłownie trzech lat temperatura oceanu spada no, do sześciu stopni. Wyobrażacie sobie, się zrobiło tak ciemno, była tak gruba warstwa pyłu w atmosferze, że zablokowała słońce do tego stopnia, że w ciągu trzech lat, słuchajcie, temperatura spadła no, do sześciu stopni. Potem się odbijała, bo pył opadł, aerozole zostały tam wypłukane i tak dalej, ale kurczę, nie? Przy okazji ilustruje to nam pięknie, jak bardzo jesteśmy uzależnieni od słońca. W zasadzie na powierzchni Ziemi nie ma innego źródła energii niż słońce. Ciutek ciepła idzie z wnętrza Ziemi. To jest tak zwana energia geotermalna. Ta, ta Ziemia cały czas troszeczkę tego ciepła oddaje, ale to jest nic w porównaniu ze słońcem. Bez słońca, patrzcie, co się dzieje. Przysłonimy tylko troszkę słońce, cyk. No i potem jest odbicie. To wiemy. Natomiast oni, symulując zachowanie się oceanu, wykryli jeden ciekawy efekt. Mianowicie, co się dzieje? Patrzcie, robi się zimno. Mamy ocean. Robi się i to jak zimno. Czyli mamy ocean, który ma dwadzieścia stopni, no tam w głębinach powiedzmy sobie gdzieś tam no do dziesięciu dochodzi, ale też ciepły, a tutaj się nagle robi pięć. I co się dzieje? Robi się taka ciekawa sytuacja, że na dole jest woda cieplejsza niż na górze. Ciekawe, czy wam się lampka zapala, co się w takiej sytuacji wydarza. Powstaje, wyłania się coś, co się nazywa konwekcja. Kojarzycie, jak działa kaloryfer, jak działa grzejnik konwekcyjny. Ciepłe się wznosi. W związku z czym, co się wydarzyło? Wody w głębinach oceanów były o tyle cieplejsze od tych występujących na powierzchni, że zaczęły błyskawicznie się podnosić. I co? Składniki odżywcze rozpuszczone w tej wodzie nagle z głębin pojawiły się na powierzchni. Dzisiaj też w głębinach oceanicznych, o patrzcie, deszczyk nam pada, w głębinach oceanicznych też siedzą zamknięte tam składniki odżywcze, ale nie tak łatwo je wydobyć, bo ta woda powolutku pełznie. Wody głębinowe oceanów tak ledwo, a tam zostały wybudzone. I co się stało? Nastąpił zakwit glonów. Gigantyczny zakwit glonów do tego stopnia, że na początku, wiecie co to jest? To jest tak zwana produktywność yy, biosfery, czyli ile jest życia w biosferze. Technicznie ile węgla jest przyswajanych przez biosferę. Mamy jakiś tam poziom, chwilowo spada, bo się robi ciemno i pik. Dlaczego? Bo te wszystkie składniki odżywcze z głębin wypływają na powierzchnię, cała Ziemia pokryła się kożuchem glonów. Te glony produkowały toksyny, bo tam mamy sinice, mamy jakieś bruzdnice, tam Wyobrażacie to sobie? Teraz słuchajcie, ruszamy wyobraźnią. Uwielbiam takie symulacje, bo one nam ożywiają to wydarzenie. No tam wszyscy o tym słyszeliśmy, że walnęł, walnęła asteroida i wyginęły dinozaury. Ale teraz jak to się dzieje? Mamy tak, mamy ciemno, bo jest pył w atmosferze blokujący słońce. Mamy zimno. Na lądach szaleją pożary, dlatego że te kawały wyrzuconej z, z, z miejsca y, impaktu Ziemi, one wpadają ponownie do atmosfery, się nagrzewają i są globalne pożary, a cały ocean jest zimny i wypełniony takim kożuchem glonów, które kilka lat później przestają, no bo już koniec, nie ma, nie ma światła, nie ma pokarmu, tylko pojawiły się i potem wyczerpało się to, umierają, więc potem cały ocean globalny wypełniony kożuchem martwych glonów. Wyobrażacie to sobie? Bo ja nie. Nic dziwnego, że wyginęło ileś tam procent gatunków y, zwierząt i roślin. Y, skala czasu przywrócenia do, do jakiego takiego stanu używalności około pięćset lat. Czyli wiecie, powiedziałem na początku, że nie będę opowiadał o tym raporcie klimatycznym, no bo rzeczywiście no, będzie jeszcze na to inna okazja, zrobię filmy na ten temat, ale to nam pięknie ilustruje, patrzcie, jedno, kilka lat dosłownie, Puh, patrzcie, jakie, jakie namieszanie, ale potem się, <laughs> się przywróciło. Ba! <laughs> My sami, ja to lubię powtarzać, my ssaki jesteśmy beneficjentami tej katastrofy, dlatego że dzięki temu, że wyginęło tyle gadów, otwarły się nowe nisze dla ssaków. Więc ostatecznie jest tyle ssaków na Ziemi dzisiaj, w tym i my sami, prawdopodobnie dlatego, że to wszystko tak nam pięknie wtedy wyginęło. Nic to. Taka fajna opowiastka z dziejów naszej planety. Następnie bierzemy się za sztuczną inteligencję. Wiem, że niektórzy z Was nie lubią tej nazwy. Może technicznie machine learning, czyli uczenie maszynowe w medycynie. Uwaga, nie od dziś wiadomo, wiadomo to od kilku lat, bo tak jest od kilku lat, że dobrze napisany algorytm jest w stanie nauczyć się <laughs> medycyny nierzadko lepiej niż człowiek. Co to znaczy nauczyć się medycyny? Są dwa główne zastosowania tego typu algorytmów, w których już dzisiaj wiadomo, że maszyna potrafi być lepsza od lekarza. Jednym z nich jest diagnoza. I jest, zresztą opowiadałem, Czytamy naturę chyba nie raz, jest cała gama algorytmów mm, uczonych diagnozowania na przykład pieprzyków. Wysyła się zdjęcie pieprzyka, może to oglądać człowiek, ale może też to analizować algorytm nauczony właśnie metodą uczenia maszynowego na ludzkich diagnozach, na dobrych, profesjonalnych diagnozach, ale potem się usamodzielnia. Mamy zdjęcia prześwietlenia piersi, mammogramy, wykrywanie zmian nowotworowych. Dużo tego mamy i to, i to wiemy, że w tym algorytmy bywają lepsze od ludzi. Inna rzecz to jest terapia, no bo medycyna to jest diagnoza plus terapia. Terapia, leczenie. W tym konkretnym przypadku będzie prostate cancer, czyli co? Rak prostaty.
W czym rzecz? Raka prostaty się między innymi naświetla, czyli dochodzi do radioterapii, naświetlamy. I teraz co się dzieje? Mamy prześwietlenia, wiemy, gdzie tam to wszystko siedzi i chcemy naświetlić tylko guza nowotworowego, żeby go tam wybić. Ale nie chcemy naświetlić okolicznych tkanek, broń Boże jądra, no bo co zostanie temu biednemu facetowi, jak mu się prześwietli jądra. Ale kości też nie chcemy naświetlić. Ogólnie rzecz biorąc trzeba, czyli trzeba wymyślić obszar, jaki będziemy naświetlali i te dawki, cały taki tak zwany protokół. I do tego też są algorytmy, czyli wysyła im się obrazowanie, jakieś tam dane pacjenta, a one wypluwają taki protokół. No i co? Jest coś takiego, coraz lepsze, a oni się wzięli za bardzo ciekawy temat. Jak, jak zmusić, <laughs> zmusić, przekonać lekarzy i przede wszystkim zarząd szpitala, żeby się na to zgodził. Zrobili eksperyment następujący w szpitalu w Toronto, w Kanadzie. Przygotowali dwa zestawy takich protokołów dla każdego pacjenta. Jeden stworzony przez człowieka, specjalistę radiologa, jeden przez algorytm. Dali te dwa protokoły lekarzom do oceny. I lekarze mieli powiedzieć o każdym, znaczy najpierw o każdym z tych protokołów, czy się nadaje dla danego pacjenta, a później, który z nich by wybrali, gdyby mieli leczyć tego określonego pacjenta. I w osiemdziesięciu dziewięciu procentach przypadków lekarze zgodzili się na, na protokół stworzony przez algorytm, ale w dziesięciu procentach tych brakujących nie zgodzili się tylko dlatego, że nie mogli dopytać, bo oni nie wiedzieli, czy to jest stworzony przez człowieka, czy przez maszynę i powiedzieli, ja bym się nawet zgodził na ten protokół, ale muszę zadać parę pytań radiologowi. No to dyskwalifikacja, bo nie da się pogadać z komputerem. Ale gdyby to wykluczyć, to słuchajcie, tylko jeden procent tych protokołów wygenerowanych przez algorytm został odrzucony przez lekarza ze względu merytorycznego, a ogólnie rzecz biorąc w osiemdziesięciu trzech procentach przypadków lekarze, kiedy mieli dwa do wyboru, ludzki i maszynowy, że tak powiem, wybrali maszynowy, czyli osiemdziesiąt trzy do siedemnastu dla świata maszyn. Okej, to był tak zwany etap symulacji, ale ten artykuł jest tak ważny, dlatego że oni w nim faktycznie leczyli ludzi tymi, e, tymi e, protokołami opracowanymi przez algorytm. Na następnym etapie bowiem powiedzieli tym samym, ale też innym lekarzom, że słuchajcie, teraz to już tam przetestowaliśmy, wygląda to, że jest ok, no to będziemy naprawdę już ludzi naświetlać przy pomocy tych protokołów, no skoro są lepsze. I teraz uwaga, w tym momencie, nie wiem, czy chcecie ten wykres? A czemu nie? To jest ten wykres. Było osiemdziesiąt trzy, a potem mamy deployment, czyli faktyczne zastosowanie tego, sześćdziesiąt jeden. Spadło. I to o dwadzieścia procent ponad, czyli mniej chętnie wskazywali na ten stworzony przez komputer. A one były zanonimizowane, oni nie wiedzieli i na tym, i na tym etapie nie mieli pojęcia. A dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Nie wiedzieli ani na tym, ani na tym etapie nie wiedzieli, czy to jest stworzone przez człowieka, czy przez maszynę. Więc jak to możliwe? Dlaczego? Dlaczego o dwadzieścia procent gorzej, kiedy przyszło co do czego? Co się okazało? Zbadali to.
Oni się zaczęli domyślać, czyli wyszło później specjalne badania to zrobili, czy, czy lekarz umie rozpoznać i nie napisali niestety po czym oni rozpoznawali, ale po czymś rozpoznawali i umieli rozpoznać, czy to jest stworzone przez maszynę, czy przez człowieka. I na etapie, kiedy przyszło już do stosowania tego u pacjentów, pojawił się mechanizm ostrożności. Nie chcieli i oni później w wywiadach sami to przyznali, że oni się domyślali, że ten jest stworzony przez maszynę i mu nie ufali. <laughs> Czyli mimo że na wcześniejszym etapie wyszło, że one są lepsze, słuchajcie, osiemdziesiąt trzy procent do siedemnastu procent, lepszy był stworzony przez maszynę, to później wycofywali się z tego, no i właśnie no przez ostrożność, przez ostrożność, bo, bo nie chcieli. Mimo że tam, że to było uzgodnione, że, była, że dyrekcja szpitala się na to zgodziła, jakby ścieżka była okej. Nie chcieli i decydowali się na te wymyślone przez człowieka. I cały ten artykuł, słuchajcie, cały ten artykuł tak naprawdę jest nawet nie tyle o tym algorytmie, tylko on jest o tym, jak przekonywać dyrektorów szpitali. Jest taka cała ścieżka, jest taki plan, jest plan w sześciu punktach, jak wprowadzić uczenie maszynowe do twojego szpitala. To jest artykuł w Nature Medicine adresowany do lekarzy, no bo tak, słuchajcie, to jest lepsze, z tego wynika i to jest szybsze. Patrzcie, kolejny piękny wykresik. Zrobili ładne wykresy. To jest czas. To, co widzicie tu na dole, to jest czas. Na górze mamy skalę czasową yy, tego leczenia, kiedy yy, protokół, protokół jest pisany przez człowieka. Średnio sto, no powiedzmy sobie sto pięćdziesiąt godzin prawie. sto pięćdziesiąt godzin to jest co, sześć dni? Policzcie mi, jeżeli się pomyliłem. sześć dni, kiedy maszyna trzy dni. Dlaczego? Bo to jest tak, człowiekowi tak naprawdę napisanie takiego protokołu zajmuje około godziny, godzina półtorej. Tak to oszacowali. Maszynie piętnaście minut trzydzieści. Mogłoby się wydawać, to nie jest aż taka duża różnica. Ale jakie są realia? Zobaczcie. Lekarz prowadzący podejmuje decyzję. Naświetlamy prostatę pana X. Naświetlamy ją. W tym momencie mówi, no dobra, trzeba się za to wziąć. Wysyła zapotrzebowanie o taki protokół do lekarza radiologa, który jest tym specjalistą. Może go nie ma, może ma wolne, może jest niedziela, może ma coś innego do roboty. Nie da się tego idealnie zgrać. Więc lekarz prowadzący czeka, aż radiolog coś, coś takiego napisze, ale potem to też nie jest tak, że radiolog napisał ten swój protokół, przynosi lekarzowi i w tym momencie akurat ten ma na to czas i siada. Jest masa przestojów. Tymczasem, kiedy jest program komputerowy, któremu ja mogę w każdej chwili nacisnąć OK, to lekarze to sobie, oni sobie organizowali czas po prostu lepiej. Na zasadzie mam teraz czas, zrobię sobie kawę, o, nawiasem mówiąc.
Zanim mi wystygnie w tym krakowskim sierpniu. Zrobię sobie kawę, nacisnę OK, za piętnaście minut mam protokół. Rozumiecie, o co chodzi? Efektywniejsze operowanie czasem, bo nie ma tego jednego człowieka, na którego trzeba czekać trzy dni. Trzy dni różnicy. I autorzy tego artykułu, oni na żadnej, patrzyłem nawet z ciekawości, oni właściwie nigdy nie piszą o, o, o tych jakichś problemach etycznych, o czymś tam. <laughs> Mówią, no, ogólnie rzecz biorąc wynika, że trzeba to robić. To jest lepsze i szybsze. Widzicie, jakie fajne czasy już nastały? Już nie ma dyskusji nad tym, czy to jest lepsze. Już wiemy, że to jest lepsze, wiemy, że to jest szybsze. Tylko lekarze nie ufają tym, kurczę, maszynom. A czy oni właściwie ufają swoim kolegom i koleżankom po fachu? Też ciekawe pytanie. No nic to. Więc stoimy przed tego typu problemami, kochani. Jak przekonać twojego lekarza, żeby zaufał maszynie? A na końcu, żeby nie było tak poważnie, tytuł artykułu brzmi Why Trees Grow at Night? Dlaczego drzewa rosną nocą? Ale powiem wam szczerze, dla takiego profana jak ja, który nie jest dendrologiem, ani dendrofagiem, nie, nie znam się na drzewach zbyt dobrze, dowiedziałem się, że rosną nocą. Autorzy tego artykułu zrobili rzecz, jedną z tych takich lekkich, przyjemnych rzeczy, którymi zajmują się naukowcy. Posłużyli się, to, to się działo w Szwajcarii, słuchajcie, zbadano pięćdziesiąt drzew w pięćdziesięciu miejscach, nie, więcej drzew, drzewa w pięćdziesięciu miejscach w Szwajcarii. Chcecie mapkę? Właściwie czemu nie mielibyście sobie mapki obejrzeć? Kropki. Przy okazji macie tutaj, o, macie liście na górze. Co my tam mamy? Jakiś buk, jakiś jesion, jakiś dąb, jakiś świerk, jakaś jodła, jakaś sosna. Ok, dla tych gatunków drzew zbadano je dendrometrem. Dendrometr to jest takie urządzenie, które bierzemy drzewo, bierzemy pień drzewa, wwiercamy mu się i zakorzeniamy ten dendrometr w samym środku, w osi centralnej drzewa. Tam on uzyskuje swoje zakorzenienie, zaczepiamy go tam. Wystaje taka śruba, a tu dajemy takie, takie dwa dingsy pomiarowe. One są do powierzchni drzewa, do kory, lekko przyciśnięte sprężynami, to są takie czubeczki. Tu się jeszcze tę korę tak delikatnie, tę martwą, tę nieżywą korę się zdejmuje, żeby to było przytknięte do żywej kory. I to mierzy odległość. To po prostu mierzy odległość, więc w miarę jak drzewo rośnie, to to zau- rejestruje, zauważa, że, że, że drzewo urosło. To jest diablo precyzyjne urządzenie, tam jakieś mikrometry mm, mierzy. I tyle. Więc mierzono, jak rosną drzewa. I czego ja się dowiedziałem? Oni się dowiedzieli, oni badali, od czego jest uzależnione, kiedy rośnie, dlaczego w takich, a nie innych godzinach, ale ja, ja nie wiedziałem, ja się dowiedziałem, kiedy drzewa rosną. Patrzcie. E, tu jest taki wykresik pokazujący, to są godziny, od północy do północy, kiedy rosną drzewa. Od północy do szóstej nad ranem przede wszystkim. Czyli za dnia siedzą cicho, budzą się nad ranem. Więc taki jeden fajny wynik, ale Dowiedziałem się też przy okazji, i to oni też w sumie, oni też się tego, oni też tego nie wiedzieli, że każde drzewo ma inną godzinę, o jakiej rośnie. A więc, jakbyście się zastanawiali, więc cała zabawa zaczyna się około północy. O północy drzewa się budzą i zaczynają rosnąć, bo jest wilgoć w powietrzu i w glebie. Jakby, no, to, to, to już wiecie dlaczego. Ale północ tego, o godzinie pierwszej w nocy zaczyna rosnąć buk. Ma swoje maksimum wzrostu o pierwszej w nocy buk. Druga w nocy świerk i jesion mają swoje maksimum wzrostu. O czwartej nad ranem yy, świerk, a o szóstej sosna. Więc słuchajcie, niesamowite, nie, nie wiedziałem, że tak jest, że, że wiecie, że... Mi się to, wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Jest takie coś, to się chyba nazywa zegar ptasi. Nie wiem, czy to kojarzycie, że tam jakiś ptak się budzi o trzeciej czterdzieści, jakiś o czwartej. Siedziałem tak sobie kiedyś, bo z, z, za długo pracowałem i już się nagle zaczęło robić jasno. Wyszedłem sobie posłuchać i faktycznie, kurczę, skubańce, jedne o tej porze, potem inne, oczywiście tam się zlatują, mają ten swój taki kalendarz, mają takie swoje godziny. Ale nie wiedziałem, że drzewa też mają takie swoje godziny, że tam jedne się tam bardziej budzą o pierwszej w nocy, inne o trzeciej, inne, inne lubią taki świerk na przykład, o drugiej w nocy lubi, ale sosna na przykład o szóstej nad ranem. Znowu rośnie. A o ile? Jeden, dwa, mniej więcej jeden do dwa mikrometry na godzinę. Czy się dzieje powoli. Mikrometr to jest, wszyscy chórem, jedna tysięczna milimetra, czyli gdzieś tam jedna tysięczna, jedna pięćsetna milimetra na godzinę, czyli no to jest nie do zauważenia. Ale pięknie jest pomyśleć, że w takim lesie też są takie zupełnie, nawet o tych pustych, o tych martwych godzinach też są takie rytmy. Kurczę, dlaczego? I oni kombinują, nie wiedzą jeszcze, poszukam, nie, nie wiedzą dlaczego. Dlaczego bukowi chce się akurat o pierwszej w nocy rosnąć, a, a, a sośnie o szóstej nad ranem. Bo wilgoci jest, to były czasami sąsiady, to byli sąsiedzi czasami te drzewa. Wilgoć jest. No, tyle. Tyle, jeżeli chodzi o ten artykuł. E, <laughs> no, cześć tak w ogóle. <laughs> Cześć, miło mi jest was widzieć ponownie. Jesteście? Jesteście? Zalogujcie mi się tam, powiedzcie mi cześć w komentarzach i Przemkowi też powiedzcie cześć w komentarzach, jeżeli jeszcze o mnie pamiętacie po wakacjach. Słuchajcie, jest dziewięćdziesiąty szósty odcinek, jeżeli się nie mylę, co oznacza, że niedługo będzie setny. Z moich obliczeń wynika, że na samym początku października będzie odcinek setny. Zrobimy coś fajnego, zrobimy coś większego. Myślę, że zrobimy w ogóle teleturniej. Znaczy no, zrobimy może konkurs online, może teleturniej, może będzie teścik z wiedzy o Czytamy naturę, ale to będzie na żywo. Więc plan póki co jest taki, że na samym początku października odcinek setny robimy na żywo, na żywca, w poniedziałek o dziewiętnastej. Zrobimy może jakiś konkurs, też dam wam piętnaście minut. Zobaczymy. Mam jeszcze parę tygodni na przygotowanie tego, więc zaczynamy powolutku ruszać. Będą jakieś nagrody fajne. No a ponieważ, no czemu mnie nie było? Może wiecie, może nie wiecie, nie było mnie, bo pisałem książkę. Pisałem książkę o przyszłości technologii, między innymi na podstawie tego wszystkiego, co tu dla was czytam, zatytułowaną Połącz kropki.
I na pewno, ponieważ to się zbiegnie z premierą, ona w tym momencie ma ostatnie szlify, są, jest okładka robiona, jest korekta i tak dalej, to już tam dobrzy ludzie z wydawnictwa Copernicus Center Press to robią, yy, ale ja już <laughs> właściwie mam wolne, ale będzie, powinna już wtedy być, w sensie będzie ten. Więc na pewno do, uczestnicy i goście, będę, będzie tam trochę książek do rozlosowania, podzielę się, że tak powiem, no bo to przecież dla Was robię, prawda? No, więc taki jest ogólnie plan, będę jeszcze o tym mówił w najbliższych tygodniach, yy, jeszcze się będę na moim kanale powolutku pojawiał, także żyję. Jakby co to żyję, jestem, działam, czytam i co? No i do zobaczenia. Do zobaczenia w sekcji komentarzy, do zobaczenia na żywo i do zobaczenia za tydzień. Smacznego!